Teraz głos zabierze historyk znany na pewno Państwu bardzo dobrze, Leszek Żebrowski.
Zanim rozpocznę, chciałbym Państwu przedstawić pana Edmunda Lewandowskiego z USA, z Kalifornii. Wszyscy się tu nie zmieścimy, ale Polonia Światowa jest z nami zarówno tam, wszędzie gdzie mieszka, i także tu, ci, którzy z nami przyjechali. Witamy serdecznie.
Dziękuję. Rodacy, ja chciałbym dzisiaj przypomnieć słowa generała Hallera. Generała, dzięki któremu 100 lat temu Polska została ocalona. To generał Haller powiedział: duch jest jeden. Wszyscy walczymy o Polskę pod Orłem Białym. Dziękuję.
Prawie 80 lat temu wybuchła II wojna światowa. Stanęliśmy u skraju zagłady. Dwa zbrodnicze, ludobójcze totalitaryzmy. Niemieccy socjaliści i sowieccy socjaliści chcieli nas zetrzeć z mapy świata, a nas całkowicie unicestwić. Dziś, po 80 latach, stoimy znowu wobec ogromnego zagrożenia. Są to nieuprawnione i niemoralne roszczenia światowej społeczności żydowskiej. Zaczęło się od kilkunastu miliardów, później było 60 miliardów, teraz jest 300 miliardów dolarów, ale górnej granicy nie widać. Nawet gdybyśmy mieli takie pieniądze, to następnie po spłaceniu tych nieuprawnionych roszczeń nie mielibyśmy nic, tylko długi na wiele, wiele pokoleń. Ale to byłyby długi całkowicie niemoralne. Dziś mamy sytuację, że Polska jako największa proporcjonalnie ofiara II wojny światowej ma za to wszystko jeszcze zapłacić. To my mamy płacić odszkodowania za to, co im zrobili inni. I sytuacja jest niezwykle groźna. Potomkowie niemieckich nazistów, sowieckich komunistów, światowej społeczności żydowskiej, ale także przedstawiciele państw, które formalnie były naszymi aliantami i dzisiaj deklarują przyjaźń, mówią jednym głosem: o Polaków za Holokaust winie. Byliśmy Byliśmy, jesteśmy i z pewnością będziemy straszliwie upokarzani i na arenie międzynarodowej chłostani tymi obelgami, nie mające nic wspólnego z prawdą oskarżenia, żyją własnym życiem. To przedstawiciel, prominentny przedstawiciel społeczności żydowskiej w styczniu 1943 roku, Itzhak Greenbaum, przedwojenny poseł na Sejm II Rzeczpospolitej, później współtwórca państwa żydowskiego, a wtedy szef Komitetu Ratunkowego, który dysponował ogromnymi możliwościami politycznymi i przede wszystkim ogromnymi funduszami, które można było przeznaczyć jeszcze na ratowanie Żydów. Nie uratowanie, bo Niemcy byli sprawni, ich maszyna techniczna do ludobójstwa działała, ale bardzo wielu z nich można było wykupić i można było uratować. On na oczekiwania, na żądania rabinów żydowskich powiedział im w twarz: jedna krowa w Palestynie jest ważniejsza od wszystkich Żydów w Europie. A teraz my mamy za to zapłacić.
Biznes is biznes!
Żadna Żydówka, żaden Żyd, żadne dziecko żydowskie, które uratowało się z rąk niemieckich czy z rąk policji żydowskiej w gettach, bo to także jest dramat tamtej strony, o którym musimy mówić, nie uratowaliby się bez pomocy społeczności polskiej. Często dla uratowania jednej osoby pochodzenia żydowskiego życie narażało kilka, kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt osób Polaków. Wielu z nich zapłaciło straszną cenę. Obozy koncentracyjne, a nawet śmierć z całymi rodzinami, z dziećmi. I pamiętajmy o tym, jakie były priorytety III Rzeszy Niemieckiej. Otto Thierack, SS Brigadeführer, minister sprawiedliwości, była taka instytucja w III Rzeszy, wyznaczył następującą hierarchię celów do eksterminacji. Polacy, Rosjanie, Żydzi i Cyganie. Ta kolejność się zmieniła, ale to nie znaczy, że mieliśmy być oszczędzeni. Mieliśmy być także całkowitą ofiarą niemieckiej zagłady.
To upokarzanie, o którym wspomniałem, i te nieuprawnione roszczenia trwają od samego początku. Ewidentnie widać to na sprawie Jedwabnego. Przedwojenny prezes gminy żydowskiej w Jedwabnem, Izrael Grądowski, który na procesie w 1949 roku pytany o wiarygodność świadków, jacy zostali przedstawieni przez stronę żydowską, stwierdził, że jednego nie zna i nigdy nie mieszkał w Jedwabnem, a drugi od 40 roku za kradzież był zesłany przez NKWD na Syberię. Ale nas oskarżali i Izrael Grądowski, sprawiedliwy polski Żyd, który został w Jedwabnem aż do śmierci w latach 60., powiedział wtedy, o co w tym wszystkim chodzi. Chciał pieniędzy od oskarżonych, oni nie dali, to więc on ich oskarżył o to, a ci ludzie są całkowicie niewinni. Dziś bardzo często polskie władze idą ręka w rękę z tą fałszywą, okropną propagandą. Roszczenia żydowskie, te, które są uprawnione, te, gdzie są faktyczni spadkobiercy, są na terenie Polski realizowane od 1945 roku po dziś dzień. Było przy tym bardzo wiele nieprawidłowości, oszustw, wyłudzeń. Ten, kto zapozna się z dokumentacją tych spraw, gołym okiem widzi, widząc 10 kolejnych czy 20 spraw, że są ci sami świadkowie, zeznają tak samo i ustalają fałszywe pokrewieństwo. Ale pozostały roszczenia bezspadkowe. I teraz się okazuje, że ci ludzie też tego chcą. To byłaby talmudyzacja prawa, całkowicie niezgodna z pojęciami naszej cywilizacji. I podejście rasowe. Dlaczego oni mogą się domagać, a my nie? W czym jesteśmy gorsi?
Jesteśmy zwierzętami.
Smuci nas i zawstydza postawa polskich władz, które co innego mówią, ale zupełnie co innego robią. Oni powinni być z nami, powinni być tutaj, nie powinni się wstydzić, chować za murami.
Judasze! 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 Judasze!
Na początku było całkowite przemilczanie. Nie chcieli o tym mówić, nie chcieli nam pokazywać, jaka jest prawda, nie chcieli mówić o tym, jaka jest światowa propaganda wobec nas. Gdy już nie dało się tego ukrywać, rozpoczęły się obelgi. Jesteśmy ruską agenturą. Idziemy ręka w rękę z mordercami żołnierzy wyklętych. My czy oni? A teraz, gdy ten etap mija, także jest nieskuteczny, jest bagatelizacja zła. Nic się nie stało, Polacy. Nic się nie stało. Mówią, nie zapłacimy. To niech ustanowią takie prawo, które nas zabezpieczy. Jeśli w ciągu paru godzin pod naciskiem nieuprawnionym strony żydowskiej są w stanie zmienić każdą ustawę na ich rzecz, bo tak im się podoba, to tym bardziej w ciągu kilku godzin mogą ustanowić prawo, które nas będzie broniło. Tego od nich wymagamy.
Kolejka do
I pamiętajmy, nigdy z oszczercami nie będziemy w aliansach. Nigdy przed nimi nie ugniemy szyi, nie uklękniemy przed mocarzy władzą. Jesteśmy u siebie, mamy prawo decydować o swoim losie i mamy się prawo bronić. Trzy prawdy żydowskie. Co jest najważniejsze na świecie? To jest pieniądze, pieniądze i pieniądze. A my w to miejsce mamy Bóg, naród, ojczyznę, honor, prawdę, uczciwość. Musimy się wszyscy organizować. To są wydarzenia ponadpolityczne i ponadpartyjne. Tylko razem przemożemy zło. Niech żyje Wielka Polska!
Niech żyje!